Posłowie przygotowali e, zmiany w kodeksie drogowym. Zgodnie z nimi e, pieszy miałby pierwszeństwo e, już nie tylko wtedy, gdy jest na przejściu, ale także wtedy, gdy dopiero do tego przejścia się zbliża, czyli wtedy, gdy dopiero ma zamiar e, przejść. Nowe przepisy mają zacząć obowiązywać pod koniec tego roku, ale mm, większość kierowców jest nimi już w tej chwili oburzona. Twierdzą, że pogorszą one bezpieczeństwo. Z kolei autorzy projektu twierdzą, że takie przepisy obowiązują już w wielu krajach e, i poprawiły bezpieczeństwo. Twierdzą, że tak jest w Skandynawii, Wielkiej Brytanii i e, choćby naszych, u naszych południowych sąsiadów w Czechach. Zapewne racje są po obu stronach, bo prawdą jest, że wielu kierowców nie zwraca uwagi na pieszych, ale prawdą jest również i to, że tak naprawdę kierowcom w wielu wypadkach trudno będzie ocenić intencje pieszych. Niejednokrotnie zdarza się, że ktoś stoi przy przejściu i wcale nie ma zamiaru przejść. Stoi, bo na kogoś czeka, albo stoi, bo rozmawia przez telefon komórkowy. Nie trudno również sobie wyobrazić, że nowe przepisy mogą zachęcić dzieci do zabawy w podbieganie do przejścia i odbieganie, podbieganie i odbieganie. A kierowca będzie musiał na te wszystkie sytuacje być przygotowany, bo po zmianie przepisów to pieszy będzie miał rację.